Na przełomie 2019-2020 kupiłem taką domenę internetową martwyobywatel.pl. Mam też domeny deadcitizen.eu i deadcitizen.com, bo myślę, że problem człowiek-system dotyczy nie tylko Polski. Teraz szczególnie w tych czasach możemy zobaczyć, na czym właśnie polega i czym skutkuje starcie człowieka z politykami, urzędnikami. Wszyscy tylko straszą się przed kamerami, a myślę, że bardzo mało robią dla człowieka, dla społeczeństwa, dla swoich wyborców. Myślę, że niestety, powiem to z przykrością, ich zleceniodawcami jest ktoś inny niż szary, zwykły człowiek. Teraz widać, że kim są, czy czym są politycy, ciągle to powtarzam na moich filmikach. Ja byłem brokerem ubezpieczeniowym, pracowałem w tej branży od 1989 roku. Stworzyłem firmę Hanza Brokers, rozwijałem się, tworzyłem nowe miejsca pracy i kiedyś pozyskałem ogromnego klienta z rynku, w którym się specjalizowaliśmy, bo wtedy nowo powstający samorząd, Izbę Inżynierów Budownictwa. Ta jednostka, ta organizacja urosła do 120 tysięcy ludzi, inżynierów działających w Polsce i też za granicami kraju. Robiliśmy dla nich ogromny serwis. Nie tylko ich podstawowe ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej, ale też i szereg innych produktów. Wynajęliśmy ryczałtowo kancelarię prawną, więc po prostu każdy nasz klient miał nie tylko pomoc brokera, nie tylko asystę Hanza Brokers, ale i pomoc kancelarii prawnej. Stworzyliśmy infolinię, organizowaliśmy w całej Polsce szkolenia, wydaliśmy pierwszy w Polsce poradnik ubezpieczeniowy dla uczestników procesu inwestycyjnego. W związku z czym moja firma, jak i ja zarówno dostawaliśmy bardzo dużo nagród. Nie ukrywam, że lubiłem się dzielić. Sponsorowaliśmy bardzo wiele konferencji, różnych imprez u naszych klientów w Polsce i nawet za granicą, więc rozwijaliśmy się. Niestety po 8 latach pracy z Izbą Inżynierów Budownictwa pojawił się nowy zakład ubezpieczeń, który wygrał czteroletni kontrakt na ubezpieczenie podstawowe OC tegoż klienta. Zawarł za naszym pośrednictwem Hanza Brokers umowę na 4 lata.
Po czym u klienta zmienił się prezes przed wejściem w życie tej umowy i stwierdził, że nie chce z nami współpracować. Niestety nie przejrzał dokumentów i zapomniał wypowiedzieć współpracy. Do końca czerwca miał to zrobić, a żegnał się z nami w lipcu, myśląc, że może się pożegnać natychmiastowo. Zakład Ubezpieczeń stwierdził, że nie będzie nam płacił należnego wynagrodzenia. Bagatela 10 milionów złotych za 4 lata. Dzisiaj z odsetkami to jest 15 milionów złotych. Oczywiście klient był nam też winny pieniądze za inne produkty, za to, co zainwestowaliśmy, co zorganizowaliśmy, a czego nie mogliśmy kontynuować. Strony, Zakład Ubezpieczeń i klient wysłały nas do sądu. Byłem zdziwiony, że dlaczego instytucja finansowa taka jak Zakład Ubezpieczeń nie płaci, nie realizuje zawartego kontraktu, wysyła nas do sądu. Okazało się, że w sądzie proces trwał w pierwszej instancji prawie 9 lat. Ginęły dokumenty, nie słuchano świadków. W tym na początku procesu wpadła nam w ręce zmowa biznesowa klienta z Zakładu Ubezpieczeń, która twierdziła, że podzielą nasze pieniądze, jeżeli klient z nas zrezygnuje. Zresztą powiedzieli, że bez brokera będzie taniej. Tak naprawdę jest to oszustwo wynikające z kodeksu karnego. Nie wiem, dlaczego sąd na to nie zwrócił uwagi. Bo oczywiście ta zmowa biznesowa w sądzie okazała się być niekompletna, mimo że my załączyliśmy 5 stron umowy. Sędziego nie interesowało uzupełnienie braków formalnych. Sędzia też powinien zarządzić postępowanie wyjaśniające, co się stało z niepełnym dokumentem, dlaczego tak jest. Ja lądowałem wielokrotnie po rozprawach na pogotowiu. Dzisiaj mam komplet tabletek w tej oto trumnie, które powodują, że nie mam wylewu czy jakiejś innej przypadłości. Mogę jechać z trumną, jest ciężko, ale sobie daję rady. Będę walczył do śmierci. Walczę w imieniu również innych Polaków. Tak nie może być. Kiedyś prezes jednej z fundacji przedsiębiorców powiedział: sądy chronią przestępców, oszustów, a zabijają polskich przedsiębiorców. Proces trwał 86 miesięcy. Był totalnie nieuczciwy, to była jedna wielka farsa. Zapadł wyrok oddalający w pełni nasze powództwo. Uzasadnienie wyroku wzięte z kosmosu. Strony nawet nie przyszły na ogłoszenie wyroku, bo po co, skoro, mi się wydaje, go znały. Prawda? W trakcie procesu za przewlekłość dostaliśmy odszkodowanie 2000 złotych. Sąd wyciągnął ode mnie 300 tysięcy złotych na opłaty, w tym 80 niezasadnie w ogóle. Apelacja, To nowa stawka, na którą już nie miałem pieniędzy, 200 tysięcy złotych. To, w czym żyjemy, to totalnie chory układ. Apelacja, nowa stawka ustalona przez ten rząd w 2019 roku to 200 tysięcy złotych. Wcześniej było to 100 tysięcy. Ten rząd, który każdy jest taki sam. Rozmawiacie, kłócicie się, a ja wiem, bo byłem z wami. Za kulisami pijecie razem wódkę. Byłem z wami na konferencjach, na spotkaniach. Moja sprawa zakończyła się w Polsce. Jest jeszcze drugi proces o odszkodowanie od klienta, ale jest totalne mataczenie. Nie będę już podawał kulis. Wiadomo, wszyscy wiedzą. Ludzie mówią tak. Ja się boję iść do sądu. Nie daj Boże, żeby spotkał mnie sąd. Ale to nie mówią przestępcy. To mówią potencjalni poszkodowani. Ludzie, którzy wiedzą, że mogliby zostać poszkodowani i nie daj Boże, musieliby wtedy szukać sprawiedliwości w sądzie. Oni się boją, że będą musieli tam pójść. Ja wierzę w to, że przyjdzie taki czas, może dla naszych dzieci, może dla naszych wnucząt, kiedy będzie się wygrywało sprawę nie dlatego, że się miało układy, czy że się miało mocnego prawnika, tylko będzie się wygrywało dlatego, że się ma rację. Wygrał, bo ma rację, po prostu. A sąd jest od tego, mający procedury, wykształceni ludzie o prostych kręgosłupach moralnych. Oni są od tego, żeby tę prawdę wydobyć, a nie żeby zamykać akta, gdzie brakuje kartek. Tak więc na dzisiaj szukam kancelarii prawnej, bo jest ich kilka. Tak jak powiedziałem, może któraś podejmie się tego honorowo, żeby, bo zostało mi chyba z 4 miesiące, 5, 4 miesiące na pójście do Strasburga. Jest cała masa przewinień, o które mogę skarżyć państwo polskie. Bo to rząd jest winny, to nie sędziowie. Jeżeli im się stworzy dobre warunki pracy, to oni będą pracowali w tych ramach wyznaczonych. Podaję numer konta na mojej stronie martwyobywatel.pl, też na YouTubie, na kanale Martwy Obywatel. Ludzie pomagają mi w bieżącej pielgrzymce, przysyłają mi pieniądze, darowizny na konto, na jedzenie. Ta akcja się dopiero skręca. Chcemy w rowerze zamontować silnik spalinowy, myślę, bo nie można jechać, jest tak ciężko. Wczoraj ważyłem trumnę, ten zestaw, sama trumna z wyposażeniem to 80 kg, nie licząc mnie. W tamtym roku szedłem z trumną ręczną, czarną, poprzednia wersja, z Warszawy, doszedłem do Bydgoszczy, tam się mną zaopiekowano. Stolarnia z Bydgoszczy, Larysy i Andrzeja, pomogła mi zrobić tę trumnę, która jest z tyłu. Polacy z Norwegii, Iwona i Andrzej, kupili mi rower.
I w tym roku, po zmontowaniu zestawu, w poniedziałek 5 lipca ruszyłem z Maszewa Dużego spod Płocka. Jestem tutaj, jadę do Białegostoku. Też chcę zobaczyć, dlaczego jest tak niska wyszczepialność, albo wyczepialność, jak niektórzy mówią, na Podlasiu. Ponoć najmniej to jest w górach, prawie zero. Osobiście jestem człowiekiem, który był bardzo chorowity. Dzisiaj od ponad 10 lat, gdzie zwiedziłem ponad 70 krajów. Kiedy miałem pieniądze, też pomagałem. Na Filipinach po powodzi, na Ukrainie, przepraszam, na Filipinach po tajfunie Jolanda, na Ukrainie Zachodniej po powodzi. Pomagałem. Nie ma mnie oczywiście w mediach, bo nie taki był cel. Też nie mam parcia na szkło. Robię to nie tylko dla siebie, robię to dla nas. I powiem tak, mam nadzieję, że też wynik tej akcji obecnej, bo uważam, że jest to projekt, ale to jest moje prywatne zdanie, znajdzie prawdziwe, uczciwe rozwiązanie, że wreszcie znowu odzyskamy swobody, bo to, co się dzieje, nie pozostawia żadnego komentarza.